Już od podstawówki chemia była moim ulubionym przedmiotem w szkole. Jeśli chodzi natomiast o chemię organiczną, zawsze najbardziej fascynowały mnie tłuszcze, ponieważ jest to najbardziej labilny makroskładnik żywności. Dlatego dziś opowiem Ci o tym, jak oszukują Cię producenci olejów roślinnych. Zapraszam! Do nagrania tego filmu zainspirował mnie pewien materiał, który znalazłam na YouTubie pod hasłem Olej rzepakowy skarbem Europy, w którym pewien pan, profesor doktor habilitowany nauk medycznych, wychwala pod niebiosa olej rzepakowy. Stwierdza on, że jest on doskonałym źródłem kwasów omega 3 dla dzieci, natomiast w drugiej części, którą obejrzałam wczoraj, wręcz zaleca karmienie dzieci olejem rzepakowym. Generalnie mitów wokół oleju rzepakowego czy innych olejów roślinnych powstało już bardzo wiele, dlatego dziś postaram się obalić większość z nich. Pierwszy mit, który między innymi właśnie porusza pan profesor, o którym wspominałam, jest to, że olej rzepakowy jest doskonałym źródłem kwasów omega 3. Jeśli spojrzymy sobie na procentową zawartość kwasów tłuszczowych w oleju rzepakowym, to możemy w nim wyróżnić 7% kwasów tłuszczowych nasyconych, 21% kwasu linolowego, który należy do kwasów omega 6, 11% kwasów alfa-linolenowego, który należy do kwasów omega 3 i 61% kwasu oleinowego, który należy do kwasów omega 9. Osoby, które spożywają kwasy tłuszczowe roślinne, twierdzą, że te kwasy roślinne, czyli kwas alfa-linolenowy, jest w stanie konwertować w naszym organizmie do kwasów zwierzęcych, czyli kwasu dokozaheksaenowego i kwasu eikozapentaenowego. Mówiłam już o tym w moim poprzednim filmie dotyczącym zdrowotności mięsa, natomiast przypomnę Ci dzisiaj, że tak naprawdę jeśli chodzi o tą konwersję, to jest ona na bardzo niskim poziomie. Jeśli chodzi o kwas eikozapentaenowy, wynosi ona 5%, natomiast jeśli chodzi o kwas dokozaheksaenowy, wynosi ona zaledwie poniżej 0,5%. Konwersja ta także zależy od wielu czynników. Po pierwsze, od obecności kwasów omega 6 w Twojej diecie, ponieważ te same enzymy, które odpowiadają za konwersję kwasu omega 6, czyli kwasu linolowego, te same enzymy odpowiadają za konwersję kwasów omega 3, czyli są to różnego rodzaju desaturazy, które dodają wiązanie podwójne i elongazy, które wydłużają nam łańcuch węglowy. Więc jeśli spożywasz bardzo duże ilości kwasów omega 6, no to niestety, ale ta konwersja będzie jeszcze gorsza, ponieważ te enzymy będą tak jakby zajęte przez kwasy omega 6.
Drugim czynnikiem są kofaktory, które są niezbędne do tych reakcji. Czy to jest żelazo, czy to jest cynk, czy to jest witamina B6. Jeśli Twoja dieta jest niedoborowa, nie dostarczasz tych kofaktorów razem z żywnością, również możesz się liczyć z tym, że ta konwersja będzie pogorszona. Oprócz Twojej diety o konwersji decydują także inne czynniki, na przykład wiek. Im jesteś starszy, ta konwersja będzie gorsza. Zdrowie metaboliczne, im Twoje zdrowie metaboliczne jest gorsze, tym również ta konwersja będzie pogorszona oraz przede wszystkim płeć. Są badania, które pokazują, że tak naprawdę u płci męskiej ta konwersja nie zachodzi w ogóle. Generalnie największe możliwości, jeśli chodzi o konwersję kwasu alfa-linolenowego, posiadają kobiety, które są w ciąży. Dlatego, że to właśnie kwas dokozaheksaenowy, który powstaje z kwasu alfa-linolenowego, jest niezbędny do tego, żeby prawidłowo rozwijał się mózg dziecka. Oczywiście kwas alfa-linolenowy ma dużo pozytywnych właściwości dla Twojego organizmu, między innymi jest też substratem do produkcji ciał ketonowych. Natomiast powiedzmy sobie jasno, niezbędne dla człowieka są kwasy pochodzenia zwierzęcego, czyli kwas dokozaheksaenowy i kwas eikozapentaenowy. I teraz załóżmy, że chciałbyś traktować olej rzepakowy jako główne źródło kwasów omega-3 w swojej diecie. Takie bardzo minimalne zapotrzebowanie na kwas dokozaheksaenowy to jest 250 mg. Jeśli ryb nie spożywasz, no to ono wzrasta już do około 600 mg. Ale przyjmijmy sobie tą dolną granicę. Więc jeśli chciałbyś za pomocą oleju rzepakowego zabezpieczyć swój organizm w niezbędną dawkę kwasu dokozaheksaenowego, to musiałbyś go spożyć 500 gramów. I przy okazji dostarczysz do swojego organizmu 105 gramów kwasu linolowego, czyli jest to kwas, który, przypominam, należy do rodziny omega-6 i będę dzisiaj jeszcze o nim bardzo dużo mówić. Drugi mit dotyczy smażenia. Producenci oleju rzepakowego rekomendują Ci, że olej rzepakowy jest doskonałym olejem do smażenia. Tylko ja czegoś tutaj nie rozumiem. Skoro w oleju rzepakowym mamy kwas alfa-linolenowy, który należy do kwasów omega-3, i w oleju lnianym również mamy ten sam kwas alfa-linolenowy i wszyscy wiedzą, że na oleju lnianym absolutnie nie wolno smażyć, ponieważ kwas alfa-linolenowy bardzo szybko się utlenia, to dlaczego każą Ci smażyć na oleju rzepakowym? A może w takim razie powinieneś wybrać olej rafinowany? Zanim przejdę do omawiania procesu rafinacji, opowiem Ci trochę o tak zwanych ALE, czyli zaawansowane produkty lipooksydacji. Póki kwasy tłuszczowe nienasycone znajdują się w nasionach, są one zabezpieczone przed dostępem światła czy dostępem wody, przez łupinkę oraz przez antyoksydanty, które występują w tym nasionku. Natomiast kwasy tłuszczowe wyekstrahowane w postaci oleju niestety już takiej ochrony nie posiadają, dlatego bardzo szybko ulegają różnego rodzaju procesom utleniania. To trochę tak, jakbyś sobie wziął dwie osoby Jedną osobę bardzo ciepło ubrał, natomiast drugiej osobie kazał być nago i wystawił tę osobę na 20-stopniowy mróz. Oczywiście biorąc pod uwagę, że osoba ta nie jest zaadoptowana do zimna. Mniej więcej tak można sobie porównać wrażliwość kwasów tłuszczowych na utlenienie. Tłuszcze roślinne już w trakcie ekstrakcji ulegają oksydacji czy zmianie konfiguracji z cis na trans. Olej rzepakowy tłoczony na zimno już na dzień dobry zawiera 5% kwasów tłuszczowych konfiguracji trans. Oleje wyciśnięte z nasion, następnie przelane do przezroczystej plastikowej butelki, ustawione w sklepie na półce, gdzie nastawione są na działanie światła, które później Ty kupujesz i jeszcze poddajesz obróbce termicznej, są po prostu dla Ciebie trujące. Utleniony tłuszcz pokarmowy staje się wolnym rodnikiem i utlenia Twój endogenny tłuszcz. Jeśli chodzi o lipooksydację, o której wspominałam, składa się ten proces z trzech etapów: inicjacja, propagacja, terminacja. Natomiast produkty końcowe tego procesu, który już zachodzi w Twoim organizmie, takie jak na przykład 4-hydroksynonenal, czy aldehyd malonowy, czy akroleina, są dla Ciebie genotoksyczne, cytotoksyczne, mutagenne i kancerogenne. Więc teraz, skoro wiesz, jak bardzo łatwo kwasy tłuszczowe nienasycone ulegają utlenieniu, zajmijmy się procesem rafinacji. Zanim olej roślinny poddany jest procesowi rafinacji, następuje tak zwane wstępne tłoczenie w prasach surowca, gdzie jest on poddawany ciśnieniu. Wraz ze wzrostem ciśnienia rośnie również temperatura do 160 stopni Celsjusza. Drugim etapem jest ekstrakcja wytłoków, ponieważ w wytłokach pozostaje jeszcze około 15 do 20% tłuszczu. Odbywa się to za pomocą rozpuszczalników ropopochodnych, np. heksanu. Temperatura tej ekstrakcji to ponad 150 stopni Celsjusza. Więc sama rafinacja jest wielostopniowym oddziaływaniem na olej temperaturą, wodą oraz chemikaliami. W pierwszym etapie, który widzisz, czyli tak zwany etap, który nazywa się odszlamianie, jest to proces z udziałem kwasu ortofosforowego. Na tym etapie usunięte z tłuszczu zostają fosfolipidy z lecytynami, składniki białkowe, chlorofil, wapń, magnez, żelazo i miedź. Drugim etapem jest neutralizacja, inna nazwa to odkwaszanie. Jest to działanie na olej wodnym roztworem wodorotlenku sodu, tak zwanym ługiem sodowym, gdzie usuwane są wolne kwasy tłuszczowe. Kolejnym etapem jest bielenie. Olej poddawany jest tutaj działaniu substancji absorbujących w temperaturze około 90 stopni. Na tym etapie zachodzi także zjawisko utleniania oraz izomeryzacji, gdzie powstają wspomniane przeze mnie kwasy tłuszczowe konfiguracji trans. Kolejnym etapem jest winteryzacja, czyli inaczej odwoskowanie. Proces ten dotyczy tylko oleju słonecznikowego czy bawełnianego. No i na końcu dezodoryzacja, czyli odwadnianie, gdzie usuwane są związki smakowo-zapachowe poprzez destylację parą wodną. Temperatura destylacji to 200 do 300 stopni Celsjusza.
Więc jeśli chodzi o samą rafinację, jak widzisz, jest to proces, który usuwa z oleju witaminy, składniki mineralne i antyoksydanty. Dzięki temu możesz dłużej przechowywać taki olej, natomiast jest to olej, który jest pełen kwasów tłuszczowych już utlenionych oraz kwasów tłuszczowych konfiguracji trans, które będą bezpośrednio już oddziaływać na Twój organizm. Śmiało można powiedzieć, że olej rafinowany jest takim troszkę koniem trojańskim, który wprowadzasz do swojego organizmu. Teraz omówię kwestię kwasu linolowego, czyli kwasu z rodziny omega-6. Oczywiście dodam tutaj na początku, że jest to kwas dla nas również niezbędny, ponieważ organizm ludzki nie ma możliwości syntezy kwasu linolowego de novo. Natomiast problem z kwasem linolowym jest taki, że my go potrzebujemy, ale nie w takich ilościach, jakich występuje on na dzień dzisiejszy w naszej diecie. Poprzez zastraszenie Amerykanów kwasami tłuszczowymi pochodzenia zwierzęcego i cholesterolem, które spowodował Ancel Keys swoim słynnym badaniem 7 krajów, poprzez produkcję Crisco przez firmę Procter & Gamble czy poprzez narrację Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, Amerykanie zmienili całkowicie swoje odżywianie. W 1860 roku przeciętny Amerykanin spożywał poniżej 2 gramów kwasu linolowego dziennie. Natomiast w 2010 roku ta ilość wzrosła już do 80 gramów dziennie. Śmiało można powiedzieć, że kwas linolowy jest takim największym niebezpieczeństwem, jeśli chodzi o różnego rodzaju oleje roślinne. W jakich olejach roślinnych znajduje się najwięcej kwasu linolowego? Olej kukurydziany zawiera 56% kwasu linolowego. Olej bawełniany zawiera go 50%. Olej ryżowy zawiera 32% kwasu linolowego. Olej z krokosza zawiera 76% kwasu linolowego. Olej sezamowy zawiera 40% kwasu linolowego. Olej sojowy zawiera 49% kwasu linolowego i olej słonecznikowy zawiera 64% kwasu linolowego. Pamiętaj, że kwas linolowy to nie tylko oleje roślinne, to także przetworzona żywność, to także jedzenie w restauracjach czy mięso zwierząt rzeźnych karmionych zbożami. My jako ludzie nie zdążyliśmy się w trakcie ewolucji przystosować do tak dużej ilości kwasu linolowego, który obecny jest w naszej diecie. Nadmiar kwasu linolowego może niekorzystnie działać na Twój mózg, ponieważ zwiększa podatność Twojego mózgu na stany zapalne i działa prawdopodobnie przez jego utlenione metabolity, tak zwane okslamy, o których będę jeszcze dzisiaj sporo mówić. U ludzi nadmierne spożywanie kwasu linolowego przez matkę powiązano z nieprawidłowym rozwojem dzieci. Tak jak powiedziałam wcześniej, kwas linolowy nie jest produkowany przez Twój organizm. W okresie laktacji około 80% tłuszczu zawartego w mleku matki jest to tłuszcz, który pochodzi z tłuszczu matki, natomiast tylko 20% tłuszczu Jest to tłuszcz, który pochodzi z tłuszczu pokarmowego. Okres półtrwania kwasu linolowego w ludzkim organizmie wynosi 2 lata. Dlatego tak ważne jest to, żeby kobieta, która planuje ciążę, zadbała już wcześniej o odpowiednio niski poziom kwasu linolowego i odpowiednio wysoki poziom kwasu dokozaheksaenowego w swoim organizmie. Sporo badań wykazało niekorzystny wpływ kwasu linolowego w mleku matki na układ nerwowy dzieci. Na przykład w jednym badaniu stwierdzono, że duża ilość kwasu linolowego obniża funkcje motoryczne i poznawcze u dzieci w wieku pomiędzy 2 a 3 lat. W innym badaniu stwierdzono, że duża ilość kwasu linolowego obniża inteligencję werbalną u dzieci w wieku pomiędzy 5 a 6 lat. Generalnie dzieci, które karmione są mlekiem matki, które zawiera kwas linolowy, rozwijają się tak samo jak dzieci, które nie byłyby w ogóle karmione mlekiem matki. Ale to nie wszystko. Badania wykazały długotrwały wpływ macierzystego kwasu linolowego na zdolności poznawcze u dzieci. Nawet w wieku 15 lat te zdolności poznawcze przy dużej ilości kwasu linolowego w mleku matki były obniżone. W innym badaniu stwierdzono także, że duża ilość kwasu linolowego koreluje z występowaniem migreny lekoopornej. Obniżenie ilości kwasu linolowego w diecie i podniesienie zwierzęcych kwasów z rodziny omega-3 powodowało, że migreny zmniejszyły się aż o 40%. Zaawansowane produkty lipooksydacji, takie jak 4-HNE, o którym wspominałam, są ściśle powiązane nie tylko z cukrzycą czy z chorobami sercowo-naczyniowymi, ale także z chorobami neurodegeneracyjnymi. Olej rzepakowy powiązano także z pogorszeniem pamięci czy pogorszeniem zdolności uczenia się i przyrostem masy ciała u myszy, które modelują nam chorobę Alzheimera. Teraz mój ulubiony temat, który poruszę a propos kwasu linolowego, a mianowicie temat miażdżycy i cholesterolu. Wiele osób do tej pory uważa, że miażdżyca czy zmiany miażdżycowe w organizmie są spowodowane cholesterolem w diecie. Jeśli należysz do tych osób, to pragnę Cię uspokoić, <laughs> bo absolutnie tak nie jest. Cholesterol jest dla Twojego ciała takim jakby troszkę bandażem, czyli jeśli pojawia się jakiekolwiek uszkodzenie w Twoim ciele, no to zbiera się tam cholesterol, żeby to uszkodzenie zabandażować. Wiązanie procesu zmian miażdżycowych z cholesterolem to jest troszkę taka korelacja, a nie szukanie prawdziwej przyczyny. To tak jakby nagle kosmici zlądowali na naszą planetę i stwierdzili, że za wszystkie wypadki na ulicy odpowiedzialne są karetki, ponieważ wszędzie, gdzie jest wypadek, stoi karetka. Jeśli spożywasz duże ilości kwasu linolowego, wbudowywuje się on w Twoje lipoproteiny. Czy to są lipoproteiny o wysokiej gęstości, niskiej gęstości czy średniej gęstości, wszędzie tam niestety, ale cholesterol estryfikowany jest właśnie kwasem linolowym. I teraz ten kwas linolowy, a konkretnie jego utlenione metabolity, czyli te oksalamy, o których wspominałam, będzie utleniał Ci Twój cholesterol.
I to dopiero utleniony cholesterol jest w stanie tworzyć komórki piankowate, które rozpoczynają proces miażdżycy. Cholesterol, który jest natywny, czyli który jest niezmieniony, absolutnie nie ma możliwości do tworzenia wspomnianych przeze mnie komórek piankowatych i rozpoczęcia procesu zmian miażdżycowych. Jeśli chodzi o samą blaszkę miażdżycową, to rzeczywiście występuje tam utleniony linolan cholesterolu. Już w latach 60. XX wieku było wiadomo, że głównym kwasem tłuszczowym, który występuje w blaszce miażdżycowej, jest właśnie kwas linolowy. Dietetyczny kwas linolowy, zwłaszcza z olejów rafinowanych, który jest spożyty przez Ciebie, wbudowywuje się w Twoje lipoproteiny i powoduje oksydację Twojego cholesterolu. Gdybyś zastąpił utleniony kwas linolowy tłuszczami nasyconymi, które również wbudowywują się do lipoprotein, absolutnie Twój cholesterol nie ulegałby utlenieniu. Kiedy Amerykanie spożywali jeszcze duże ilości kwasów tłuszczowych odzwierzęcych, ich cholesterol był chroniony przed utlenieniem, ponieważ jeśli lipoproteiny zawierają w sobie kwasy tłuszczowe nasycone, cholesterol się po prostu nie utlenia. Natomiast dopiero zamiana kwasów tłuszczowych nasyconych na kwasy tłuszczowe omega-6 pochodzenia roślinnego spowodowała epidemię miażdżycy. Jest już wiele badań, które potwierdza, że to właśnie zastąpienie kwasów tłuszczowych zwierzęcych olejami roślinnymi zwiększyło śmiertelność z powodu chorób sercowo-naczyniowych, choroby wieńcowej czy śmiertelność ogółem. Kwas linolowy jest znany także ze swojej kardiolipotoksyczności. Duża ilość kwasu linolowego to duża ilość wolnych rodników, który uszkadza mitochondria w Twoim sercu. Drugim czynnikiem, jeśli chodzi o kardiolipotoksyczność, jest to, że kwas linolowy powoduje takie jakby usztywnienie serca, ponieważ pogarsza stosunek kolagenu typu pierwszego do kolagenu typu trzeciego. Kolagen typu pierwszego odpowiada za sztywność, natomiast kolagen typu trzeciego odpowiada za elastyczność mięśnia sercowego. Więc śmiało można powiedzieć, że kwas linolowy ma takie działanie profibrotyczne, ponieważ powoduje usztywnienie Twojego mięśnia sercowego. Nadmiar kwasu linolowego bezpośrednio także wpływa negatywnie na Twoje mitochondria. Mitochondria w swojej błonie wewnętrznej posiadają fosfolipid, który nazywa się kardiolipina. Jest to fosfolipid, który niezbędny jest do optymalnego funkcjonowania enzymów fosforylacji oksydacyjnej, czyli po prostu do pozyskiwania energii dla Twoich komórek. Jeśli w Twojej diecie obecna jest bardzo duża ilość kwasu linolowego, kardiolipina ta ulega zmniejszeniu. Przy diecie bogatej w kwasy omega-6 potrafi ona zmniejszyć się aż sześciokrotnie. Duża ilość kwasu linolowego w diecie powoduje również przebudowę Twojej kardiolipiny. Przekarmienie mitochondriów kwasem linolowym przebudowywuje jej strukturę, czyniąc ją bardziej podatnym na utlenienie. Utlenienie kardiolipiny jest to jeden z czynników, który rozpoczyna nam apoptozę. Apoptoza, przypominam, jest to zaprogramowana śmierć komórki. I teraz jeśli w Twojej diecie znajduje się dużo kwasu linolowego, to w miejscu apoptozy wchodzi nekroza. Różnica jest taka, że podczas apoptozy martwa komórka ulega fagocytozie, czyli ona jest wchłonięta i zutylizowana przez Twój organizm. Natomiast w przypadku nekrozy zawartość martwej komórki wydostaje się na zewnątrz, uwalniane są enzymy lizosomalne, co powoduje silną reakcję zapalną. Nadmiar kwasu linolowego w diecie odpowiada także za przyrost masy ciała, insulinooporność czy epidemię otyłości, z którą aktualnie mamy do czynienia. W badaniu, w którym myszy karmiono olejem kukurydzianym, wykazano, że kwas linolowy indukuje insulinooporność i zmniejsza aktywność lokomotoryczną myszy. W innym badaniu, w którym porównywano kwas linolowy z kwasami tłuszczowymi nasyconymi, okazało się, że to właśnie kwas linolowy powodował przyrost masy ciała. Dieta bogata w kwas linolowy zmniejsza także aktywność nocną u zwierząt laboratoryjnych. I teraz jak to się dzieje, że kwasy z rodziny omega-6 powodują różnego rodzaju stany zapalne w organizmie, czy otyłość, czy hiperfagię. Więc na pewno słyszałeś, że kwasy omega-6 są to kwasy, które są prozapalne. I rzeczywiście z kwasów z rodziny omega-6 powstają prozapalne eikozanoidy. Natomiast z kwasów z rodziny omega-3 te eikozanoidy są przeciwzapalne. Eikozanoidy to są metabolity właśnie kwasów tłuszczowych z rodziny omega-6 czy omega-3. I to one właśnie posiadają zdolność wpływania na metabolizm czy ogólnie na stan zapalny w Twoim organizmie. Innym układem, który odgrywa tutaj rolę, jeśli chodzi o powstawanie otyłości czy o tą hiperfagię, o której wspomniałam, jest układ endokannabinoidowy. Jeśli kiedykolwiek paliłeś marihuanę, na pewno jest Ci znane zjawisko tak zwanej gastrofazy. I teraz chodzi tutaj o to, że my ludzie posiadamy układ endokannabinoidowy i jeśli ktoś pali marihuanę, to fitokanabinoidy, które są w niej obecne, działają na nasz układ endokannabinoidowy, powodując właśnie zwiększenie apetytu. Jeśli chodzi o nasz układ endokannabinoidowy, to w skład tego układu wchodzą receptory kanabinoidowe, czyli CB1, CB2. Wchodzą także nasze endogenne kanabinoidy, czyli anandamid i 2-arachidynyloglicerol oraz enzymy, które będą regulowały powstawanie i degradację tych kanabinoidów w naszym organizmie. Przy ekspozycji na THC, czyli tetrahydrokanabinol, łączy się z Twoimi receptorami kanabinoidowymi i powoduje, że chce Ci się jeść. Duża ilość kwasu linolowego w diecie będzie powodowało wzrost kanabinoidów w naszym organizmie, ponieważ powstają one z kwasu linolowego. Endokanabinoidy zwiększają apetyt, aktywują szlaki magazynowania tłuszczu, sprzyjają zapaleniu adipocytów i hamują katabolizm, co właśnie niestety, ale prowadzi do otyłości. No i na koniec jeszcze jedna kwestia, a mianowicie kwestia chorób nowotworowych. Więc na pewno słyszałeś, że rak odżywia się glukozą.
No i rzeczywiście tak jest, natomiast rak nie tylko odżywia się glukozą, rak doskonale potrafi przeżyć właśnie na kwasie linolowym. Przypominam także tutaj, że im więcej kwasu linolowego spożywasz, tym więcej kwasu linolowego mają Twoje tkanki. W badaniu na myszach wykazano, że dieta bogata w kwas linolowy promuje powstawanie guza sutka u myszy. W innym badaniu wykazano, że kwas linolowy promuje zmiany epigenetyczne związane z zapaleniem okrężnicy i rakiem. Generalnie osoby spożywające bardzo duże ilości olejów roślinnych, czy to jest olej kukurydziany, czy to jest olej sojowy, czy to jest olej słonecznikowy, są bardziej zagrożone różnego rodzaju chorobami zapalnymi jelit, a głównie wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. No i teraz takie moje podsumowanie, więc tak jak powiedziałam, kwas linolowy jest dla nas kwasem tłuszczowym niezbędnym. Problem polega na tym, że po prostu po pierwsze spożywamy go za dużo, a po drugie spożywamy go w postaci utlenionej, nie spożywamy go w postaci niezmienionej, czyli w postaci natywnej. Kwas linolowy spożywany w postaci natywnej ulega konwersji do kwasu gamma-linolenowego. Kwas gamma-linolenowy jest to kwas, który ma udowodnione działanie zdrowotne, jeśli chodzi o różnego rodzaju problemy skórne, czy to jest atopowe zapalenie skóry, czy to są różnego rodzaju egzemy. Metabolitem kwasu gamma-linolenowego jest prostaglandyna E1, która ma rzeczywiście działanie przeciwzapalne. Natomiast licz się z tym, że przy insulinooporności na przykład ta konwersja będzie ograniczona. Generalnie jeśli zależy Ci na dostarczeniu kwasu gamma-linolenowego do swojego organizmu, to lepszą opcją będzie spożywanie oleju z wiesiołka czy z ogórecznika na przykład. No i teraz odpowiem Ci na pytanie, które na pewno Ci się nasunęło w trakcie trwania tego filmu, a mianowicie jakiego tłuszczu używać do smażenia. Więc według mnie najlepszymi tłuszczami do obróbki termicznej będą tłuszcze, które zawierają największe ilości kwasów tłuszczowych nasyconych. Jeśli chodzi o tłuszcze pochodzenia roślinnego, będzie to olej kokosowy. Natomiast ja zawsze stoję po stronie tłuszczy zwierzęcych, więc do smażenia możesz śmiało używać smalcu, możesz śmiało używać łoju wołowego, czy możesz śmiało używać masła klarowanego. Jeśli natomiast jesteś aktualnie na dodatnim bilansie kalorycznym, bo na przykład budujesz masę mięśniową i spożywasz bardzo duże ilości węglowodanów, lepszą opcją będzie dla Ciebie tutaj oliwa z oliwek, ponieważ staramy się nie łączyć dużych ilości kwasów tłuszczowych nasyconych z dużą ilością węglowodanów. Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia również nadaje się do smażenia, ponieważ po pierwsze zawiera ona w swoim składzie kwas oleinowy, który jest dosyć odporny na obróbkę termiczną, ale głównym czynnikiem, który warunkuje jej użyteczność, jeśli chodzi o obróbkę termiczną, jest zawartość polifenoli, które rzeczywiście zabezpieczają kwas oleinowy przed utlenieniem. Problem z oliwą z oliwek jest taki, że jest ona bardzo często zafałszowana innymi olejami roślinnymi, więc jeśli masz dostęp rzeczywiście do sprawdzonej oliwy z oliwek, to spokojnie możesz jej używać. Jeśli natomiast polegasz na oliwie z oliwek, którą kupujesz w sklepie, no to robisz to już na własną odpowiedzialność. Jeśli uważasz mój materiał za wartościowy, Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!